W szkołach bawili się na swoich studniówkach uczniowie Liceum Ogólnokształcącego i Zespołu Szkół w Górze oraz maturzyści Centrum Kształcenia Ustawicznego we Wschowie. Jak wyliczyła dyrekcja C K U, poloneza zatańczyli dokładnie na sto dni przed pierwszym egzaminem.
Tadeusz Walkowski, dyrektor Centrum Kształcenia Ustawicznego i Praktycznego.
Ilu studniówkowiczów?
W sumie mamy trzydziestu pięciu studniówkowiczów, resztę to osoby towarzyszące plus grono pedagogiczne.
U was to jest o tyle nietypowe, że to są w dużej mierze osoby dorosłe.
Wszyscy dorośli. My nie przyjmujemy do szkół naszych osób niepełnoletnich.
Skoro dorośli, to bawią się też chyba dużo poważniej i pytanie, bo tego na studniówkach zazdroszczą im inni, legalnie z alkoholem, rozumiem?
To znaczy nie, my zakładamy, że będą się bawili bez alkoholu.
A, ale jak już ktoś wniesie, to nie będzie problemu.
To znaczy, no na razie nikt nie wnosi. Jedyny alkohol, który przewidujemy, to szampan.
Piękny tort, powiedzmy o nim dwa słowa.
Tak, to, to jest tort, który, który został wykonany przez y, naszych słuchaczy i ten, y, ten tort będzie w odpowiednim momencie rozkrojony tutaj na sali.
No błyskawicznie zniknie, mimo tego, że jest spory.
Tak jest. Powinien zniknąć cały.
Do której zabawa?
No, przewidujemy do godziny trzeciej, a potem jak się da.
Agata Tatarowicz.
Pani Agato, najodważniejsza chyba kreacja dzisiejszego wieczoru, jak tak patrzę.
Dlaczego? Dlaczego najbardziej odważna?
Srebrna, krótka, taka wydekoltowana.
No, to jego zasługa akurat.
Namawiał pan partnerkę?
No pewnie, czemu? Jak jest ładna, to co ma ukrywać, prawda?
No pewnie, pan klasycznie raczej, jasny garnitur, jasne buty.
Nie, nie wypadało mi nic krótkiego założyć.
A jest jakiś taki klasyk studniówkowy, jeśli chodzi o strój?
Nie, chyba nie. Myślę, że przeważa kolor ciemny, ale mi się wydaje, że chyba raczej nie ma ogólnie.
Do której dzisiaj nie schodzicie z parkietu?
Co najmniej do drugiej.
<laughs> A jak się uda?